Cześć, witajcie kochani Pepkowicze i patrzcie, mamy stroje w Pepco. Taki klasyczny staniczek za 10 zł. On jest fajny, bo ma tu takie poduszki. I majteczki są też po 10 zł. I tutaj patrzę, słuchajcie, jeszcze na ten żółty. Żółty jest za 20 zł. A majteczki 15, więc żółty jest droższy. Trochę jest inny ten stanik. On też jest taki usztywniany. O, ale mi osobiście podoba się ten klasyczny czarny, wam powiem. Taka klasyka, bardzo fajny jest ten strój. Czasami trudno kupić coś takiego właśnie zwykłego, zwykły czarny strój. A no, pełno jest kolorowych, ale taki czarny strój do wszystkiego pasuje, powiem wam. To klasyczny. I teraz mamy jeszcze taki strój, widzicie, też mający takie poduszeczki wszyte. To jest taka ala bluzeczka sportowa, taki staniczek. I cena 25 zł. I taka jest rozmiarówka. I do tego mamy majteczki. I kochani, jeżeli jeszcze nie polubiliście, to zachęcam do polubienia mojego kanału i Instagrama, bo na nim będę pokazywać też małe hole z Pepco. Link jest pod filmem. Zostawcie jakiś komentarz, uśmiech, serduszko. Będzie mi bardzo miło. O, i tak to się prezentuje i pokażę Wam jeszcze, jaka to jest rozmiarówka, bo czasami zapominam. A to bardzo ważna rzecz w tym przypadku. I chcę Wam pokazać takie fajne bluzeczki bawełniane. Są czarne i białe. I taka jest rozmiarówka. I białe są po 10 zł. Tutaj mamy czarne. Są też takie popielate, jest to 100% bawełny. O, ta jest troszeczkę inaczej zrobiona. Taka rozmiarówka i ta kosztuje na przykład 7, bo jest już troszeczkę inaczej zrobiona. I takie, słuchajcie, klasyczne majtki białe. Tak to fajnie zrobione. I cena 8 zł. O. I do tego biustonosze. I biustonosze są w cenie 15 zł. No i tak, fajnie, że pojawiły się stroje. Ja zastanawiam się nad tym czarnym strojem, bo no, jest fajnie usztywniany. Będę musiała sobie, słuchajcie, go przymierzyć. Po prostu taki zwykły czarny strój, majtki do zawiązywania, więc wiecie, nie ma problemu, żeby sobie je tam dopasować. Tu mamy jeszcze takie fajne majteczki, takie za 15 zł z koronką. Moja mama będzie zadowolona, że kręcę bieliznę.
Bo ona lubi sobie pooglądać i później mówi, trzeba kupić. O. I tu za 10. Są takie, słuchajcie, po dwie pary i takie macie rozmiarówki. Kolejny za 10 i za 10. I takie czarne z koronką za 20. One są po dwie. Patrzę, że wszystko jest po dwie. Pakowane. O, tu macie rozmiarówkę. Są duże rozmiary majteczek. I cena też 10. I takie klasyka, klasyczne za 8. O, i są też siwe. Też są te ładne bardzo. Po dwie pakowane, fajna kolorystyka. 8. I tak to się wszystko prezentuje. O, taka cena 8 zł, nie? 10. Jak tak patrzę i są po dwie pakowane, więc fajnie. A tutaj 3 w cenie 10. Fajne kolory. I tutaj też bardzo ładne w serduszka. O. I tutaj bardzo ładna kolorystyka, taka, słuchajcie, cielista, taki czarny i taki popiel. I tutaj mamy za 7 gładkie. I te są też takie ciekawe, bo z koronką, takie inne za 10 dwupak. No i słuchajcie, klasyka białe. O. I tak, kochani, dziękowałam Wam tam w innym filmie, ale jeszcze raz dziękuję moim kochanym subskrybentom za to, że polubiliście mój kanał. Jest mi niezmiernie z tego powodu miło. Dzięki za fajne komentarze. Też jest mi bardzo miło. Moja mama też uczestniczy w tworzeniu mojego kanału, więc zapraszam Was na filmy z Chorwacji. Jeżeli tęsknicie za wczasami, zapraszam Was na recenzje filmowe. Chcę, żebyście się wybrali do kina, rozerwali, <laughs> odpoczęli. Może te recenzje Was zachęcą. Fajne są też staniki. One są, czekajcie, sprawdzę cenę, bo ja je mam, ale dawno nie kupowałam nowego. Są po 8 zł, mogę je polecić. Ja mam czarne, ale są, widzicie, jeszcze cieliste. Były chyba białe też, ale teraz białego nie widzę. O. I tak to się prezentuje. I jeszcze na skarpetki zobaczę, czy jest coś fajnego. Te Wam pokazywałam za 7 zł. Fajne kolory. W ogóle taka żółć, biel, szary. Patrzcie, 5 par za 9 zł. Takich stopek bawełnianych. Bardzo fajna cena. Takie w ogóle kolory już takie letnie, te żółcie. Bardzo mi się podobają. I jeszcze słuchajcie, zobaczę z tyłu.
O, taki 100%. Macie tworzywo. O, i tak to się prezentuje. I tutaj widzę taki też fajny staniczek. O, z takim zapięciem ciekawym. I zaraz zobaczę, jaka cena. On jest usztywniany. Ma miseczki i już zobaczę, jaka cena. Taki sportowy, 20 zł. I tutaj są takie ala bluzeczki. Ale patrzcie, jak one fajnie wyglądają tutaj z tyłu. Jest koronka, wiecie? O, z tyłu, patrzcie, jest taka koronka. I on kosztuje 15 zł. Też bardzo fajna cena. I chcę Wam pokazać coś, co uważam, że jest hitem, bardzo fajnym, boyfriendy. Uważam, że te boyfriendy są dla osoby, dziewczyny, kobiety w każdym wieku. Bardzo fajnie wyglądają. Kosztują 50 zł. Mają bardzo fajny kolor, tu podwinięte z takimi dziurami, takimi przytarciami. Te spodnie Wam polecam. I widzę też fajne tutaj takie spodnie, takie o, z takim paskiem. Za 30 zł taka, słuchajcie, mgiełka, wiskoza, taka mgiełka. Kieszenie, gumka też fajnie zrobione. No takie w stylu eleganckim, do tego biały podkoszulek i jest się ubrany. Ale boyfriendy, powiem Wam, no, są super. Bardzo miękkie, bardzo fajny materiał, koton. Bardzo ładny kolor i naprawdę, jeżeli nie mieliście boyfriendów i szukaliście, no to tutaj mogę Wam polecić te boyfriendy. Powiem Wam, że trudno w sieciówkach znaleźć miękki jeans. Ten jest miękki, jest wygodny. Czasami są boyfriendy, ale jest ten jeans strasznie twardy i niewygodny. I te, kochani, jeżeli ten film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie i do następnego. Cześć!